No i witam was w Gothic 2 Noc Kruka. Tak, znowu. W sumie teraz chyba ten odcinek jest jako taką przerwą po tygodniu Plague Inc. Evolve, tak mi się wydaje.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
Okej, mam w ogóle 6 tego. To dobrze. Będę mógł sobie zakupić, czy nauczyć się robienia lepszych mieczy u Harada. No tam są jakieś rzeczy. I teraz w końcu pójdę po tego trolla czarnego. Mam taką nadzieję. O kurczę. Uda mi się. O nie. Nie ma co. <laughs> Ale zapytał już na mnie. Ale spodziewałem się, że tyle wystarczy podejść, żeby się obudził. To ty. Idź. Zły kot. Zły. Do kąta. Co za zły koteł. Idę stąd. Pomocy. <laughs> Ratunku. <laughs> Ja stąd uciekam. Dobrze, że jest taki głupi i nie biegnie za mną. O, jak dobrze. Teraz chyba źle poszłem. A nie tu. Tu się chyba idzie właśnie tego trolla. <laughs> Nie pamiętam szczerze. Dawno tam nie byłem. Ale chyba tak, bo to było blisko klasztoru, pamiętam? Bo też blisko tego trolla jest takie miejsce dla nowicjuszy. Tam się potem magiem stawało dzięki temu. W sumie, szczerze powiem, że chyba kiedyś sobie tego Gothica jako mag przejdę. Ale w przyszłości. Na pewno w przyszłości. A może nawet w jakiejś modzie i live streamie z tego. Nie no, zobaczy się. Piękny ścierwojad. To martwy ścierwojad. A nie, to trochę inaczej brzmiało. Dobry ork to martwy ork. Tak jest. Tak chyba Diego mówił? Nie pamiętam. Piękne ścierwojadki. O, tu są jakieś ziela i inne pokrzywy. Nie, rośliny, rośliny. W Gothicu 3 są ziela, ale to już chyba mówiłem kiedyś. I tam one leczą w 25 chyba procent życia. To jest sporo. Chodź tu, ork. Ścierwojad znaczy się.
Szczerze powiem, że na początku się te miecze walczyło źle strasznie, ale już to ładnie ogarnąłem.
Nic tu nie ma.
Się w miarę mi wygodnie walczy. Ale i tak bym wolał trochę dłuższy. Ech. Nie można mieć wszystkiego, jak to mówią. Ale tam, ale tam. Chodź tu, panie. O ty. No. Jakoś za bardzo silne te ścierwady już nie są.
Nic tu nie ma.
A, jeszcze pamiętam, jak były takie za silne dla mnie. I brały sporo dość. Ale to już przeszłość. <laughs> Dobra, stara przeszłość. Znaczy w sumie zła, bo byłem słaby. W sumie teraz też jestem najsilniejszy. Oj, chyba... Nie, tak, tutaj się chyba szło. No teraz, no... Gdyby tak na zębaczy iść na grupkę zębaczy, to nie żyje od razu. Bo to będę mógł bez problemu, nie no, orkę rozwalić. Ze szponem Beliara będę potrafił wszystko. He. Tak jeszcze z 69 chyba się brało, czy 79, nie pamiętam ile, broni doręcznej. Bo chyba mówiłem, ale trzeci, tego broń, każda broń ma tutaj trzy poziomy ataku. Pierwszy i to jest drugi, taki. A trzeci moim zdaniem się, bo jestem mniej więcej, atakuje jakoś tak, tak macha, a potem się obraca i tak trzy razy machnięcie. Tylko że to trzy razy machnięcie działa, jakby było jednym. I dla mnie to wygląda naprawdę słabo, sztywno i w ogóle. Choć kiedyś miałem 95% tego. No w sumie jakby nie patrzeć, tak chyba się tyle procent, to po prostu zawsze prawie krytyk jest. Niby dobrze, niby źle. Ale jak się będzie pod Beliara, to krytyki aż tak bardzo potrzebne nie są. Po prostu wali inaczej. Tymi. On wali, no. Piorunami, gromami. A to gromy są potężne. Chodź ty. Nie lubiłem walczyć tutaj z ognikami, bo one tak trudno je trafić. O. Też mało expa dają i chyba... Jeszcze z nich?
Nie ma czego plądrować.
Dokładnie. O. O, jaka kamienna tabliczka? Może jakaś, która mi się przyda. Nie. Chyba nie. To jest stara. A na starej coś pisze? Kaszta wojowników wywołała gniew naszego Boga. Rademes, następca Kochodrona. A tam. <sighs> Nie obchodzi mi to. Choć z tego co wiem, potem się wiedza z tych starych tabliczek przydaje.
Zaraz, gdzie one są teraz? A tu są. Potem jest takie, ten Kłachodron chyba pyta. Duch Kłachodrona dokładnie coś tam pytał chyba. O tym. Ja zawsze albo strzelałem, albo po prostu patrzyłem w internetach. Już wy. Po prostu no to głupie było. Nie chciałem się tego <laughs> szukać. Nawet na początku o tym nawet nie wiedziałem. Myślałem, skąd ja o tym wiedzieć. I potem czytałem, że tak to jest. Ale naprawdę dobrze, że ktoś pomyślał, ten, to w internetach dał. No, ludzie ten, czasem poradniki w internetach się przydadzą, jak dla mnie. O, w ogóle nie patrzyłem, która godzina. 10:04. Okej, to tak 20 po i mogę kończyć. Ciechaj ty. Ścierwo, jadzie, ty. <laughs> Nie wiem, czy iść na tego trolla już, czy jeszcze nie. Bo tam chyba jakieś stworki były, ale mam w drodze powrotnej. Chyba będę tędy wracał. W sumie nie wiem. A tak, już tam jest troll. Powinna być ta taka ta, dla tej pani. Nie pamiętam, jak się nazywała. No, 3 ścierwojady. No i dobre. Tak ma być. Hehe. O, pełzacz. Topielec. Czemu mi się one tak mylą często? Nie wiem, no serio. Przecież zupełnie co innego, no. Dobra, chodź ty. Topielec. O. Hehe.
Nie ma czego plądrować.
Profesjonalna walka, widzę. Mhm. Z tej tury będzie trochę problem, bo nie mogę tam się ani razu pomylić. Chyba że szybko jakoś ten błąd naprawię w czasie walki, bo tak to no... Jedynie czasem ci na pewno rozsmaruję i zginę w ogóle. Ale tam. Tu był quest z łowieniem zębaczy, jak dobrze pamiętam. I to chyba w przyszłości, albo tam dalej są jacyś bandyci. Albo wędrowcy, czy jak to było. Tacy, którzy nic robią nam chyba. Albo tam byli? Nie pamiętam. Grimbald.
Hej, ty! Czekasz tu na kogoś?
On wygląda jak Cavalorn.
Już nie. Przecież przyszedłeś, prawda?
No w sumie.
Co chcesz zrobić?
Chcę zapolować na zębacze, ale obawiam się, że może ich być zbyt dużo jak na siły jednego myśliwego.
Dobrze, pomogę ci. Idź przodem.
<laughs> Tylko nie zbliżaj się za bardzo do czarnego trola. Rozerwałby cię na strzępy, jasne?
Ta.
Biada ci, jeśli stchórzysz.
<clears throat> Jasne. A i teraz problem, bo on naprawdę... On łatwo może je zniszczyć, więc jak ja mu pomóc?
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń. Tyle na ten temat.
Muszę przynajmniej jednego rozwalić. Dobrze pamiętam.
Tyle na ten temat.
No jak ja w ogóle cokolwiek zrobić?
Możesz mnie...
Dobrze.
Zaraz, ja sobie wczytam. A, nie to! Zły ten. To było chyba na T. Nie, na O. Świetnie. Ale no, on po prostu jest tak silny, że bez problemu sam sobie daje radę, to po co ja mu?
Tyle na ten temat.
No. Tu już idzie jeden. No.
Tyle na ten temat.
Ledwo, ledwo, ale no.
Możesz mnie nauczyć czegoś o polowaniu?
Dobrze. Co prawda.
Śmiecia jeszcze. Ubiłem z nim ja ubiłem jednego, on dwóch. No i to jest pomoc przecież spora. Miód. A wezmę miód. Aha. Jest wspaniale. Dobra. <laughs> Nie chcę mi się tyle tego wszystkiego jeść. Mam zbyt dużo HP, żeby tak jeść co chwilę tyle dużo, tak, no. A i tak w sumie no. Czarny troll. Mam nie będzie nawet z full HP na hita. U. A nie mówię, co będzie, jakby jeszcze ten. Krytyka miał. To ło. Byłby minus HP pewnie jeszcze. A coś ciekawego dla mnie? Magia, magia. Czy dało mi właśnie łucznictwo? Czy mi się tylko wydaje. No. Dobra, nieważne. Czas go rozwalić. Pamiętam, że chyba tutaj można było magię stanąć gdzieś tutaj i go walić czarami. O, słoneczny aloes. To chyba to, co chciałem. He. He, trochę za wolny byłem. <laughs> Niestety. Teraz mi się uda. Mówię to wam. Tylko sobie zapiszę bliżej na...
Nawet na pierwszym save'ie. Wystarczyło, że będę się wokół niego tak kręcił. O, w ten sposób. O nie, ile ma życia? To nie będzie zbyt łatwe. Czy to nie będzie zbyt krótko trwało. Bo tak to nie jest łatwizną. <laughs> Kiedy jesteś po prostu niewyobrażalnie silny, a jesteś zbyt wolny. To jest twój największy problem. Hehe. Nie, trolle w jedynce były jako tako stopniu potężniejsze. Bo bez odpowiedniej siły i broni tam się dało ich rozwalić, jak dobrze pamiętam. Tak to trzeba było je zmniejszać, ale mi się udało bez zmniejszania. Trzeba mieć chyba tylko ileś tam siły i topór Lee. Wystarczy. Czy ja miałem tyle, chyba 100 ponad siły oraz topór Lee i mi się udało. Więc okej jest. Gdybyś tak bez jakiegoś takiego lepszego krytyka walnął, to bym się nie obraził. Już chyba to niemożliwe, żeby był taki potężniejszy na takim trollu. Nie wiem w sumie. Wszystko będzie w porządku na pewno. Heh, a jasne. Idzie wspaniale. Jestem ciekaw, jak będzie mi tutaj szło ze szponem Beliara. Powinien bez problemu paść wtedy. Znaczy, łatwiej powinien paść, ale nie tak od razu oczywiście. W ogóle zastanawiam się, czy robić u Harada możliwość robienia lepszych mieczy, czy jednak nie. Bo to w końcu trochę expa w ten zajdzie. Niby troszkę, ale no wiecie. Zawsze coś mniej. A i tak wymaga chyba 80 siły dopiero. Albo 60? Nie, nie pamiętam, muszę zobaczyć w ogóle. Zaraz, bo pierwszy miecz chyba wymagał 40, drugi 50, to chyba ten będzie 60, ten dobry miecz czy coś. I to jest dobry. To będzie jeszcze lepszy, nie pamiętam już szczerze. Ale tam. I wymaga chyba 6 punktów nauki? Nie pamiętam. Jak ten czarny troll. Taki wspaniały. Ale fajnie wygląda. W Gothicu trójce one wyglądają naprawdę słabo. Przecież zależy jakby na to patrzeć. Ło, było blisko. Bardzo blisko.
Bo w trójce są chyba trochę większe, mi się wydaje. Ale jako tako wyglądają mniej groźnie. No tak, w sumie. Jako tako też trochę chyba słabszy, bo... Nie zależy, bo jako... Nie no, przecież Bezi w Gothicu 3 jako tako na starcie jest silniejszy niż tutaj. Bo tam już od razu 100 siły, więc no. Zresztą trochę ta siła działa inaczej, więc... No wiadomo. Ale tam, ale tam. Gothic 3, dobra gra. Nieważne co mówią inni, ja go zawsze będę uwielbiać. Chyba nawet na równi z Gothiciem dwójką, choć nie jest na równi jako tako poziomem samym w sobie, ale gra mi się równie przyjemnie. Bo tam jest świat świetny, można fajnie zwiedzać. W sumie tu też jest fajnie. Ale tam, ale tam. Tu. Kiedyś tu na live'ach z modami będę robił. Kiedyś, he. Ale nie wiem, nie wiem. Pewnie będę robił przed zakończeniem Gothica dwójki, bo tyle odcinków nagram, że będę chciał, że nie będę miał, że będę po prostu chciał Gothica trójkę robić. A no, właśnie. Nie będę miał, no, po prostu tak, no. Ta walka się robi już nudna strasznie. Się boję, że mi po prostu rozwali za chwilę. O nie. O! O! Spokojnie. Spokojnie. Mogę w sumie tak robić. Ale nie, bo to jest... Mogę przecież zrobić tak, więc... O nie. Halo. O. O. Zaraz padniesz. Tyle ci powiem. Ty trollu. Maksymalne skupienie. Ale serio, jakby teraz padł, jakby się wkurzył na to. Tyle walczyć z tym. To jest prosta walka, ale nudna. Ostatni cios. Ostatni cios? Tak, 1000. I skóra czarnego trolla. Szczaw. Katowski topór. To jest... To ręczna, ale wymaga... W tym czasie to już będę miał na pewno coś lepszego. Jakiś pierścień. Ochrona przed strzałami się przyda. Zapewne.
Słoneczny aloes. Pachnie jak migdały. <laughs> Oczywiście. Teraz w sumie mogę już wracać chyba. Jak dobrze pamiętam, to tam była chyba droga do słonecznego kręgu czy coś? Nie pamiętam szczerze już. Chyba tędy się wracało. Czy mogę wrócić tędy albo tamtędy? No, nie pamiętam szczerze. O! To chyba jest ta grota taka. Dla magów. W ogóle ile expa? Heh. A, miałem level upa. To okej. Więc tak, raz w otwieranie zamków chyba wezmę, bo mi się to przyda. I raz w tą lepszą broń. Chociaż zależy od tej broni, ile będzie wymagała siły. Ilość dziękuję ci za modlitwę. Mógłby coś dać więcej. Ale nie będę się czepiał. W przyszłości... Aż w sumie? A dajesz. Pomódl się 100. Okej. Tak przy okazji, jak kiedyś będę mu dawał za 100. I może on dać mi właśnie atrybuty jakieś. Się to może przydać bardzo. Tak, tu jest ta grota. I chyba nic tam ciekawego nie było. Żadnych przeciwników. Albo jakiś słabszy, nie pamiętam, ale wygląda fajnie. A chyba do jakiejś fajnej machiny to było użyte nawet. To może być najwyżej szczura pokrytą szczur, mi się wydaje. Bo jak nowicjusz by sobie poradził się silniejszym? Chyba że mi się pomyliło coś. Nie. To jest to. Dokładnie to miejsce. Tu nie ma żadnych stworków. Potworków. Może w drugim korytarzu. Nie, no to wygląda epicko. Szkoda, że tutaj z większości tylko magowie trafiają. Ale no, piękne po prostu. O, jeszcze jedno jest. Mięso kopacza. Czemu to w ogóle jest mięso kopacza? To jest grzyb jakiś. O, jest problem. To chyba będą pełzacze. Albo mi się wydaje. Tak mi się wydaje tylko. Zwykły... O, dobrze mówiłem. Ze zwykłymi sobie dam radę. Gorzej z wojownikami. Tam był, gdzie wojownik był właśnie przy tych bandytach przy wieży. I właśnie tam rady sobie zbyt nie dawałem. To... O, miksturek sporo.
To dobrze. Nawet bardzo dobrze. Uhuhu. No, jest wspaniale. Kiepski miecz. Oj, właśnie wojownicy. Okej, nie wiem, czy dam radę. Chyba nie dam rady. A nie. <laughs> Jednak nie. Gdyby był jeden, to może, ale jest dwóch. To jest właśnie trudniej. I gdzie zapisałem? O, tutaj. Już się bałem, że trochę wcześniej. I musiał od nowa walczyć z nimi.
Nic tu nie ma.
Dokładnie, nic tu nie ma. I mogę wracać. Może kiedyś tutaj wrócę, jak nie zapomnę. Jak będę miał lepszy ekwipunek, przynajmniej szpon Beliara. <laughs> Przynajmniej, a może aż. Nie no, po Jarkendarze na pewno będzie już ten szponek Beliara. Jarkendar tak blisko. Dobra, która jest godzina? 20 po. Może jeszcze chwilkę. Z 5 minut. Tak, teraz... No właśnie, tu wiedziałem, że coś będzie. Teraz mogę wracać już spokojnie. Zacząć drugi rozdział. I potem do Jarkendaru. Wydaje mi się, że przed Jarkendarem jeszcze przynajmniej jeden level mi wpadnie. Jak będę szedł z Laresem po tego. Po ornament, z ornamentów w ogóle spadnie. Ale wtedy już będę szedł sobie w... nie siłę albo coś, ale w umiejętność czytania i mowy tej starożytnej. Bo mi się bardziej przyda w Jarkendarze. W sumie, patrząc na moje rzeczy, jakie tutaj posiadam, sporo z tych życia. Mam dwie życia? Nie, tylko dwie życia. <laughs> Myślę, że trochę więcej. Ale gdyby padło jakieś do siły, to bym się nie obraził. Naprawdę w ogóle podoba mi się, że tabliczki dali. Bez nich byłoby trochę trudniej, jak dla mnie. I to też w sumie sprzyja eksploracji. Przedtem z eksploracji podstawowym Gothicu dwójce miało się co najwyżej exp i trochę więcej złota. I może jakieś lepsze bronie. A tutaj już? No. Ma się takie rzeczy dobre. O, w sumie? Mogę pójść do magów wody i teleportem. Będzie szybciej od razu. Tylko stąd jak spadnę, to zginę. Nie mogę doczekać się tak szczerze teleportów, kamieni teleportacyjnych, bo one naprawdę mi przyspieszą to wszystko. A będzie tak fajnie chodzi, szczerze.
Mogę tędy chyba. Mogę. Ta piramida jest fajna. W Gothicu podstawowym dwójce też była tutaj, tak by the way. I to był troll w podstawowej dwójce. Tak w ogóle powiem, że jak ktoś grał wiele razy w Gothica 2 Noc Kruka, polecam też zagrać podstawkę. Jest trochę inna. Powiedziałbym, że ma lekko inny klimat. Tutaj się nie zbliżać. I ma trochę fabuła jest trochę inaczej zrobiona. Jest parę innych linii dialogowych. Na przykład Xardas już na początku mówi trochę inny dialog. Moim zdaniem lepszy. Nie pamiętam. Pamiętam, że był lepszy niż teraz, jak tutaj jest. Ale nic więcej nie pamiętam. I na przykład też Dexter robi to na polecenie poszukiwaczy. Szuka Beziego, a nie? I chyba też nie było, że porywają ludzi. Nie pamiętam szczerze. Ale jest sporo zmian. Także jeżeli chodzi o konstrukcję świata, na przykład tutaj właśnie nie ma tych wykopalisk. I jest to list magów wody chyba przy lodowym smoku. Jak dobrze pamiętam. Da się tutaj w ogóle wejść? Ej! Jakby to było otwarte, jak szybko by się tam szło. Byłoby tak dobrze, ale nie jest. A tam. W sumie to, co mnie najbardziej... To, co mi się najbardziej w Gothicach nie podobało, czy jedynce i dwójce, to to, że tak Bezi wolno się porusza. Na szczęście w trójce już mógł biegać. I było bardzo dobrze. <laughs> Jak się nie mogę Alexa doczekać, no. Wydajcie go już. Miał być na wakacje, myślałem, o, to będą udane wakacje. Potem październik 17. Dlaczego? A, przecież mogę tutaj wziąć jakieś rzeczy. Bo tego orka się już pozbyłem. Ale nie mam tego.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
No właśnie, więc... Skończyło się rumakowanie, jak będę mógł powiedzieć. A nie, tu są rzeczy. I trochę chrząszczy. Nie no, chrząszcze jest niedługo będą wygrożonym gatunkiem. Nie wszystko tutaj będzie zagrożonym gatunkiem. Jakim wygrożonym? Brawo. Różne fajne rzeczy widzę. Tu. Okej. To chyba byłoby na tyle. A więc I'm say goodbye.